Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, witam na kanale Moja Reakcja na... Dziś czeka na nas Nerd w szkole dla superbohaterów. Jak odkryłam supermoc, bla bla bla. Supermoc to jest zostawić o to i to i uśmiech na twarzy. Zaczynajmy!
Wow!
Kocham cię, mój pysiaczu.
Mamo, weź!
Ona wygląda, jakby wróciła po weekendzie z randki, a nie jakby ją mama do szkoły podwiozła. Dziwna sytuacja. Chyba że to nie była jej mama, tylko jej weekendowa randka.
Czy jaśnie? O! Cheerleaderki?
Cholipa, ja bym zrobił tak. <laughs> Mamo, poczekaj na mnie! Okej, jest chyba Ant-Man, jest Hulk, Superman, cheerleaderki, które się kopiują, nie wiem, co to za superbohaterka.
Co? Okej.
Flash jeszcze tam był? Albo Flash? Flash? Flash?
Chwila. Słodycze tu.
Okej.
Pół roku temu byłem na filmie Batman i wyglądał on troszeczkę inaczej.
Gdzie on jest? Nie, nie to, nie.
Jeśli on może być Batmanem, <laughs> haha, to ja również mogę być Batmanem.
Czas na mój popisowy numer. Hej! Załatwione.
Hej, to moja kolej!
Ja nic nie mam.
Okej, wejdź.
Okej.
Przypomniał mi się odcinek o przemycaniu jedzenia na basen, co był naprawdę dobry odcinek. Kto pamięta, ten pisze baseniara w komentarzu. O, Wonder Woman. Dzień dobry pani.
Dzisiaj piszecie test.
Test.
O nie, w takim razie do widzenia pani, do widzenia.
Tak, zaczynajmy!
Kryj się!
Łatwizna. O, nikt mnie nie znajdzie.
Od kiedy Batman używa peleryny niewidki? Niezłe krosy superbohaterów.
Frajerzy!
Ach. Mamy dziś test.
Tak, jestem przygotowana.
Nie wydaje mi się.
Ukrywania?
O nie, prawie oblałem, ale...
Hej!
Znowu superbohaterowie? Są to jacyś normalni... Chwila.
A, wow, ciekawe.
A, chcesz się kumplować? Ha?
Wow, dziękuję.
Jego supermocą jest niepotrafienie odpakowania lizaka. I jego chorobą jest padaczka.
O nie.
O nie, to Hulk.
Nie ma tu nic normalnego.
Czy to coś na szafce to <laughs> miało być kobietą kotem, ta? Miau! Ej, jak się ona nazywała? No nie pamiętam, jak się ona nazywała, ale jak ktoś pamięta, może mi napisać. Ją grała Angelina Jolie w filmie.
Kto to zrobił?
To chyba był...
Uuu, ale się na nich rozpruli, bu, jak możecie być takimi 60-nami, 70-nami, 80-nami.
Wow!
Serio?
Hej.
Niezła ta Harley Quinn, tylko taka po metamorfozie u fryzjera, to takiej ostrej metamorfozie.
Hej, mała.
Hej.
No co, jak jem skittlesy, to też czasem mi się ten czarny winogronowy przyklei do zęba i tak wyglądam. Hehe, he.
Ale super!
Wow.
A? Koniec!
1500 słów na minutę.
Ciężko się to czyta.
0 słów na minutę. 100 słów na minutę. 5 słów na minutę.
To jest Harley Quinn, która dostała naprawdę mega łomot od Batmana. Albo od Jokera w sumie. Właśnie, gdzie jest Joker?
Dalej!
Wielka moc to wielka odpowiedzialność.
No, jakby była taka szkoła superbohaterów, to te wszystkie wielkie siłacze by ją, myślę, w pół semestru zrównały z ziemią i by była szkoła letnia pod gołym niebem.
Szachmat! Tak, wygrałam!
O nie!
Dostajesz jedynkę.
Ale wygrałam!
Posłuchaj mnie. Szachy to nie sport.
A co to był niby za superbohater, ten gościu z wąsem? Ile jeszcze będą nas squidować i gameować? Ile jeszcze? Poza tym to nawet nie była superbohaterka, tylko jakaś lalka ze skanerem w oczach, która eliminowała graczy.
Zjadłabym coś.
Proszę. Częstuj się.
Dobra, co może dać kobieta kot do jedzenia, nie? Czy to będzie sucha karma? Czy to będzie mokra karma? Czy to będą jakieś śledzie w sosie własnym? Fuj!
Dla kotów.
Okej. Było blisko, ale się powstrzymałem.
Zjedz sobie jabłko.
No i dobrze, są bezpieczni, przynajmniej już ich nie zeskanuję.
O, tam jest.
WC 100 metrów.
Teraz pytanie, czy toalety dla superbohaterów wyglądają jak normalne toalety, czy może superbohaterowie nie sikają i nie srają, więc będzie tam na przykład same lustra i umywalki.
Serio?
Ta cheerleaderka jest najbardziej straszną postacią w całej tej poświrowanej szkole.
Dłużej nie wytrzymam.
WC męski. WC zwierzęta.
O tak, jak miałbym do wyboru pójść do WC męskiego albo do WC dla zwierząt, poszedłbym do WC dla zwierząt. Tam będzie kobieta kot. No nie, nie zdążyłem powiedzieć, zanim zobaczyłem. Ale wiedziałem, że będzie kobieta kot robiąca do kuwety. Mi się też czasem zdarza, a nie jestem catboyem, tylko zwykłym chłopakiem.
Ach, ludzie!
Sorki. Fuj.
Naprawdę mają tyle efektów w filmach i dodali sztucznego kloca, zamiast po prostu ktoś z ekipy zrobić do kuwety i byłby przynajmniej realistyczny. <laughs> W sumie to dobrze, że tego nie zrobili.
Kto zaprezentuje swoje supermoce?
O, w szkole też się tak zgłaszałem, bo czasem jak trzymałem rękę, żeby coś powiedzieć, na przykład przy pani, przy pani, chcę do toalety! Zanim pani mnie zauważyła, to mnie już tak ręka bolała, że mówię, muszę drugą się podtrzymać. Czasem nawet nogą się musiałem podtrzymywać i robiłem z siebie taką wielką człowieczą konstrukcję. Myślę, że jakby pani tak godzinę przetrzymała mnie, to bym wyglądał jak wieża Eiffla albo rusztowanie przy blokach.
Maja, do tablicy. Jaka jest twoja supermoc?
Maja to jest w ogóle imię, które w całym swoim życiu spotkałem tylko raz. Tylko raz w szkole podstawowej i nigdy więcej. Tak jakby była tylko jedna Maja na całym świecie. I w sensie tutaj jest druga, nie? W ogóle fajnie, że poznajemy imię głównej bohaterki w 8 minucie filmu.
Pokaż.
Okej.
O, <laughs> Joker przyszedł!
To nie są supermoce. Jedynka.
Ale ja nie mam supermocy.
Jak to nie masz supermocy? Nie płacz, przecież potrafisz czytać 1500 słów na minutę. Ja potrafię jakieś 6.
Czemu nie mam supermocy?
Nie martw się, pomogę ci wystrzelić sieć.
Teraz ja!
Hej, co tam?
Uciekaj, nie? Uciekaj w tym momencie, uciekaj.
Niedobrze, na pewno to słyszał.
O nie! Czy to ty?
Mówiłem uciekaj, bo będzie na ciebie.
Nie, to on!
Żartujesz sobie? Nie trafisz na tablicę honorową.
Honorową?
Ten paznokieć to było dobre, to było dobre.
W końcu jestem superbohaterką!
A tak serio, jak wylądowałaś w tej szkole?
<laughs> A? Hmm. A. Mm.
Ściśle tajne.
O nie, o nie, moi drodzy, kiedy widzicie dwóch gości w okularach i garniturach idących do waszego domu z napisem tajna misja, to się ewakuujcie, nie otwierajcie im drzwi, ale pamiętajcie o tym, aby wbić niedługo na kanał Moja Reakcja na i mieć na twarzy uśmiech, albo nie. Do zobaczenia. Puu!